Zamiast jechać do Afryki, jedź tam, gdzie Kiki.
Witajcie w nowym filmie. Dzisiaj mamy 1 maja, poniedziałek. Za chwilę znowu wybije godzina 11 i jestem z wami umówiony przed bramą, także jadę i będziemy rozmawiać. I obiecałem wam również, że będą zdjęcia z tego spotkania, więc umieszczę te zdjęcia właśnie w tym momencie, a potem będziemy nagrywać dalszą część vloga. Także idę do was spotkać się przed bramą. Jestem teraz z Krzysiem i Krzysiu chciał kogoś pozdrowić. Proszę bardzo.
Chcę pozdrowić moją mamę i Szymcia i Wojtusia.
Super, bardzo dziękujemy. Jest jeszcze Dawidek. Dawidek też chce kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam babcię Zanusię.
I kogoś jeszcze? Mamę, tatę, dziadka.
I dziadka.
Super, pozdrawiamy również. Dziękuję wam za tak liczne przybycie, a teraz wybiła godzina 16 i jest zwiedzanie przyczep amerykańskich na kempingu, więc ja też sobie pójdę, może nagramy trochę u Michała, zobaczymy, co się zmieniło i jeszcze raz wejdziemy do przyczepy pana Krzysztofa. Tutaj mamy Łukasza i Julkę, którzy mają nawet koszulki Kiki Świat. Chcecie pozdrowić kogoś na vlogu?
Wszystkich.
No, wszystkich.
Rodzinę,
Mamę, tatę,
No
przyjaciół, rodziców, tak.
babcię, dziadka.
właśnie, akurat. Skąd żeście przyjechali?
Super.
Z Otwocka, spod Warszawy.
No właśnie, a tydzień temu, 2 tygodnie temu, żeśmy przyjeżdżali koło Rawicza i Łukasz mówi: tata, zatrzymamy się w Rawiczu, poszukajmy pana Kamila. Ja mówię, gdzie? Stanę na skrzyżowaniu, powiem, panie Kamilu, gdzie pan jesteś, prawda? Dzięki tutaj, że dzieciaki oglądają od roku, przyjechaliśmy po raz pierwszy na kemping, prawda?
Na kemping.
Po raz pierwszy w ogóle na Mazurach, prawda?
Super.
Także, no...
To piąteczka, może tą... Co ci się w palec stało?
No, tata kupił nóż za ostry, bo tutaj przed kempingiem, prawda?
Aha.
No ale okej.
No, a do wesela się zagoi.
No właśnie. Także co, będziemy oglądali cały czas pana Kamila?
Tak, dziękuję za taki miły występ.
No, ale po lekcjach, prawda? Najpierw lekcje, a później ten. Także super pogoda, super. Zupełnie przypadkowo jesteśmy po raz pierwszy i z tego co mówią, że nawet no, jeden z lepszych kempingów. Rozdzielenie tych parceli, wszystko, nie mam doświadczenia, prawda? Ale tutaj mówią, że media, wszystko w jednym, a poza tym gospodarz, pan Krzysztof, z pięknym amerykańskim kapeluszem, wita każdego chlebem i solą, także rewelacja. Podoba nam się to? Wkręcamy się w kamperowanie? No to dobrze. <laughs> Super. I teraz oglądamy teraz ten.
Przyczepy amerykańskie. Także zobaczcie, jest kolejeczka, każdy wchodzi z osobna.
Okej. Super pogoda.
No, to dziękuję wam za wystąpienie na kanale Kiki Świat.
No to dzięki jeszcze raz i teraz ten, do zobaczenia na Nordkapie.
Tak.
Nie, no już byłeś na Nordkapie, <laughs> na Islandii, tak?
Na Islandii. <laughs> Na Islandii.
Okej.
Ja muszę tutaj ujęcie nagrać. Czy mogę poza kolejką wejść?
Nie!
Nie.
Proszę na koniec.
To wy nagrajcie tam.
Okej. Tutaj tak mamy właśnie gości.
Dzień dobry.
Dobra.
Pozdrawiam moją babcię, pozdrawiam mojego kuzyna Cypriana i moją kuzynkę Olę.
A ja pozdrawiam Zosię. Tam Zosię. Ja też pozdrawiam Zosię, o tą właśnie.
Pozdrawiam Pruszcz Gdański.
Uuu, dobrze. Tu mamy jeszcze taki kominek. Stąd leci ciepło, ale to są w ogóle sztuczne kostki lodu. Jak coś. Telefon.
No, czemu pokazałeś mój telefon?
Zosi telefon.
Łazienkę.
Pokażemy wam łazienkę. Prysznic fajny, kibel oczywiście. I tutaj ładnie wszystko. I sypialnia tak szybko, bo musimy już wpuszczać kolejnych. Więc jeśli tu jesteście, to nara, dziękuję.
Idziemy teraz jeszcze do przyczepy Krzysztofa.
Zamiast jechać do Afryki, jedź tam, gdzie Kiki.
O, jak miło. <laughs> Dziękuję. A ja wchodzę do przyczepy. Wchodzimy do Krzysztofa. Też można zwiedzać.
Duży piekarnik, Oczywiście. Kuchnia potrójna, wyciąg, kuchnia mikrofalowa. Lodówka, chyba pełnowymiarowa.
Tu włączymy światło, żeby było ładnie.
Zapraszam, zapraszam. Ile osób? Raz, dwa, trzy, cztery, ile?
Dwójka i sześć. Może być sześć?
Może być sześć, chodźcie sześć. Chodźcie, to będzie szybciej, bo ja już siły nie mam, wiecie. Ja sądziłem, że przyjdzie może 10 osób, a tu już setkę prawie obrobiłem, no.
Dobra. <laughs> Jestem. Długo się czeka, nie? <laughs> Żeby wejść.
To są minusy.
No, koleje.
Ale żeby zobaczyć.
<laughs> No właśnie. Po zwiedzaniu przyczep można było zadawać pytania i dowiedzieć się trochę więcej o przyczepach amerykańskich na spotkaniu, które odbyło się w namiocie na kempingu.
Proces wężykowania, to mamy przełącznik tutaj, możemy go wcisnąć i w tej samej sekundzie hamujemy tylko i wyłącznie przyczepę. I teraz, moi drodzy, jeżeli ktoś jeździ przyczepą, posłuchajcie mnie. Ja zjechałem w swoim życiu może 300, może 400 tysięcy kilometrów, może więcej, z przyczepami, z naczepami po Polsce. Kiedyś jeździłem, teraz po Stanach cały jeżdżę. Kiedy zaczyna się proces wężykowania, lekki, możesz lekko przyhamować, ale powiadam lekko. Ale kiedy zaczyna ci się pogłębiać i masz dużą prędkość, nigdy, ale to nigdy nie hamuj. Przyspiesz. Tylko i wyłącznie. I na reakcję masz 3 sekundy. Jeżeli
Pokażę wam jeszcze, jak tutaj jest pięknie w nocy, ponieważ nad jeziorkiem, nad tym stawikiem są lampy, które w nocy świecą. Także wejdziemy na pomost. Jak widzicie, jest klimacik. Tam również podświetlone są drzewa na drugim brzegu. I fajnie to wygląda, bo odbijają się od tafli wody. Krzysiek powiedział, że jeszcze fontanna będzie kiedyś podświetlona. Planuję to zrobić. I tam po drugiej stronie będzie jeszcze jakaś kaskada, jakiś wodospad będzie spływał do wody. Także to wszystko jest w planach, żeby zrobić. A pomościk wygląda tak. Też można się wieczorem położyć. Jest jasno, fajnie i można na nim sobie odpocząć. Idę jeszcze na mostek, zobaczyć, jak tam się świeci. Jak widzicie, mostek też jest fajnie oświetlony. Także wieczorne spacerki można sobie tutaj robić. Nie no, jest luksus, podoba mi się tutaj.
A jakby ktoś się topił, to tutaj są koła ratunkowe. W tym miejscu na mostku i tam na pomoście też było jedno. Także pamiętajcie o tym. I dochodzę do lasu. I też wam powiem, że właśnie tutaj jest strefa dla przyczep i kamperów, a za stawikiem w tym miejscu i tam również będą namioty. Także tutaj jest pole namiotowe, z którego można skorzystać. Także też bardzo fajne, oddzielone miejsce dla namiotów. A lampka, która świeci na drzewa, wygląda tak, ale razi. <laughs> No, jest też bardzo sympatycznie. Nawet dwie lampki, tam jest druga. Także słuchajcie, tutaj jest pole namiotowe, bo o tym wam jeszcze nie powiedziałem. A po drugiej stronie parcele na przyczepy i kampery. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda hala w nocy, bo tutaj widzę, że są piękne, kolorowe LEDy, które oświetlają ściany. A teraz mamy nowy dzień, jest ranek 7:30, a ja idę po świeżutkie bułeczki na śniadanie pod recepcję. W ogóle dzisiaj w naszej przyczepie spaliśmy w trójkę, bo Ania i Nadia spały dzisiaj z Zosią w przyczepie amerykańskiej. Także dziękuję Michałowi i Dagmarze, że przenocowały nam dzieci, ale polubiły się i tam razem spały. O, właśnie mi pukają. Pa, pa. <laughs> Machają mi. A ja idę po bułki.
Ależ pan zaszalał, to było muszę jednak wstawić więcej.
Dobra, dzieci się wyspały, a ja muszę materac zgarnąć. Także mieliśmy wczoraj akcję z przenoszeniem materacy i pierzyn.
Nie ma to jak spać u koleżanki. Dzieci się cieszyły.
Dobrze, ja sobie teraz zjem śniadanie, a wam puszczę ujęcie, jak dziewczynki płynęły rejsem po jeziorze Śniardwy, właśnie tutaj z Michałem, z Dagmarą i z Zosią. Wielkie dzięki za tą wycieczkę. My zostaliśmy na kempingu, żeby z wami sobie porozmawiać, a dziewczynki właśnie pojechały na wycieczkę. Także teraz to ujęcie, a ja sobie zjem śniadanie.
Jesteśmy na nowo otwartym kempingu w Konopkach. Jest tam Kiki Świat, także zapraszamy.
Taka autoreklama trochę wjechała, ale dobra.
Słuchajcie, jest już prawie 11, 10:50, a to oznacza, że jadę spotkać się z wami tutaj przed bramą. Ten czas tak szybko leci, że ledwo śniadanie zjadłem i już jest 11. Także lecę, mam 10 minut. O właśnie, nawet mi zadzwonił budzik 10:55, żebym czasem nie zapomniał. Także jak widzicie, jestem tutaj tak zorganizowany, że szok. A tak przy okazji, właśnie dostałem też naklejkę. Tutaj na kempingu dostaje się naklejki i można przykleić sobie na przyczepę. Szymek wchodzi. Także przykleimy sobie na tył. A teraz jest ze mną Łukasz i chciał kogoś pozdrowić. Kogo chcesz pozdrowić?
Maćka i Oliwiera.
Maćka i Oliwiera, tak? Także pozdrawiamy Maciusia i Oliwiera. I jestem z powrotem. Bardzo Wam dziękuję za przybycie. Jak widzieliście, rozpadał się deszcz i musieliśmy przenieść się do świetlicy, a potem pod markizę koło przyczepy. Także dzisiaj pogoda pokrzyżowała nam plany, ale i tak było fajnie. Dziękuję wszystkim za przybycie. Jesteście super, że z tak daleka przyjeżdżacie. Ja teraz wróciłem właśnie po samochód i wjeżdżam na kemping.
Na kempingu mieliśmy również chwilę relaksu, pograliśmy z Kasią w ping-ponga, a dzieci pograły z innymi dziećmi w piłkę oraz pograły w piłkarzyki. Jest jeszcze Majeczka z nami, która również chce kogoś pozdrowić.
Dzień dobry, pozdrawiam moją klasę pierwszą A, pozdrawiam babcię, pozdrawiam dziadka i pozdrawiam pradziadka.
Dzień dobry.
<laughs> No, dziękuję.
Super, dziękujemy i pozdrawiamy. Majeczka chciała, żebym jeszcze ja ją osobiście pozdrowił na vlogu, więc Maja, pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję, że przyszłaś i do zobaczenia gdzieś w świecie. A teraz wrócę do naklejki, którą dostaliśmy, bo okazuje się, że jak nakleimy ją na przyczepę kempingową, to mamy rabat na kolejną wizytę na kempingu. Także Krzysztof wymyślił taką fajną akcję, że kto będzie miał naklejkę na przyczepie, to po prostu będzie miał taniej na tym polu kempingowym. Także ja idę sobie ją nakleić. Z tą naklejką jest jeszcze taka akcja, że jakby nie było miejsca na kempingu, tak jak tutaj na tej majówce, to ona Wam gwarantuje, że zawsze tutaj wjedziecie. Tutaj pani Basia Was gdzieś ulokuje, mimo że nie będzie miejsca, ale dostaniecie prąd. Nie będzie to parcela taka prawdziwa, ale po prostu zawsze wjedziecie na kemping i będziecie mieli pierwszeństwo wjazdu. Także ja mam tą naklejkę i na pewno tutaj wrócę na ten kemping, bo naprawdę jest świetnie. Kanalizacja jest najlepsza. Nie trzeba było nosić przez 6 dni żadnej szarej wody. A ja się już z Wami pożegnam. Dziękuję za wszystkie prezenty, które dostaliśmy. Pokażę je w kolejnym vlogu, bo tutaj już nie zmieszczę w tym filmie, bo dostaliśmy dosyć dużo ciekawych prezentów od Was. Także widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z tego miejsca. Trzymajcie się. Cześć. Michał już będzie leciał do domu i tutaj pokażemy Wam, jak się podłącza jeszcze taką naczepę na polu kempingowym. Wprawdzie nagrywaliśmy to na placu u Michała, ale tutaj widzicie to wszystko w akcji, na żywo. Tam Adam steruje. Tak, idzie prosto, prosto. I zobaczcie, tutaj Michał ma takie lusterka, które sobie po prostu wysuwa. Dzięki temu ma poszerzenie.
Pozdrawiam Zosię.
Super. Tą Zosię?
Tak.
<laughs> Super, Zosia ma pozdrowienia.